dwudziestego ósmego marca. Cóż, obecnie jest stan epidemii. Nie bardzo można się gdziekolwiek ruszyć. Na szczęście na działkach jest pusto. Czuję się bezpiecznie. <laughs> No, żartuję, ale generalnie myślę, że działka to jest super <laughs> sprawa właśnie w takim czasie jak teraz, bo przynajmniej można gdzieś wyjść, nie ześwirować w domu. E, Okej, no to co? Dzisiaj po pierwsze e, całe poletko zostało przegrabione, e, tak żeby się pozbyć darni. E, szklarnia została, boże, tunel został pokryty folią, folia została obkopana, e, brzegi wyrównane, w środku wysiałem e, pomidory z tej strony, paprykę i arbuza. E, w tym roku jest taki pomysł, czyli trzy rzędy. E, nie wiem, czy cokolwiek wzejdzie z tych pomidorów i, i papryk. Aha, i jeszcze sałata jest po całości w, rząd, w rządkach wysypana. Nie wiem, czy cokolwiek będzie z tych papryk i pomidorów. Jak się uda, to fajnie. Jak się nie uda, to po prostu w maju kupię gotowe sadzonki. Dobra, co dalej? E, Tutaj mamy patyczek i patyczki. To całe, łącznie z tym terenem przed wejściem, bez ścieżki, to jest miejsce na cukinię, która została już wysiana. Teraz tak, tu wzdłuż tego patyczka i tam wzdłuż tamtych patyczków jest czosnek. Dalej, tutaj mam rządek bobu. Tu mam rządki rzodkiewki. Tu mam cebulę do patyczka. I od patyczka mam marchewkę i pietruszkę. Eee, miałem dzisiaj jeszcze wysiewać poziomki, ale sobie odpuściłem, ponieważ... Aha, i z tyłu za tunelem, przepraszam, zanim wrócimy do poziomek, z tyłu za tunelem eee, mam tak. Przy tunelu jest koperek, zalot tunelu jest szczypiorek. Przy tunelu jest koperek, ponieważ ta część jest co roku będzie podnoszona. Zresztą prawdopodobnie tunel w przyszłym roku będzie już w innym miejscu. A ta część jest zawsze podnoszona, więc tutaj nie mogę dać wieloletniej rośliny. Natomiast tu przy płocie szczypiorek jest jak najbardziej ok. Nie wiem jak ze słońcem, ale nie będę się tym przejmował. Teraz tak, tutaj miały być pod borówkami. Chciałem zdjąć trawę i wysiać poziomki. Natomiast brakło mi po prostu czasu. Nie wyrobię się z tym dzisiaj. Także jak następnym razem, Bóg wie kiedy przyjadę, bo nie mogę przyjeżdżać zbyt często obecnie ze względu na to, że skradziono mi tablice rejestracyjne z samochodu. No ale cóż, także jeżdżę sobie skuterkiem obecnie. No i cóż, ostatnio coś już mi tam napadało.
E, także mam tyle co nic wody. Rano było, znaczy jak przyjechałem, było tyle, bo podlewałem e, w tunelu. E, reszty nie podlałem, ponieważ e, jutro, po jut- a najpóźniej pojutrze powinno coś zacząć padać więcej. Także zakładam, że nasionka sobie te dwa dni wytrzymają w ziemi, w miarę suche i jak je doleję, to wtedy ruszą. E, no i co? Tyle. Dzięki, hej.